Deweloperzy ze studia Obsidian Entertainment podzielili się nowymi szczegółami na temat Peril of Gorgon, czyli zapowiedzianego podczas prezentacji Xbox Game Showcase pierwszego pełnoprawnego dodatku do gry The Outer Worlds. Dowiedzieliśmy się wówczas, że DLC zadebiutuje 9 września tego roku na PC-tach oraz oczywiście konsolach Xbox One i Xbox Series X, pojawiając się również w ofercie usługi Xbox Game Pass. W planach są także wydania na pozostałe platformy, czyli w tym przypadku Nintendo Switch oraz Google Stadia. W Peril of Gorgon przeniesiemy się na tytułową asteroidę Gorgon, gdzie w przeszłości odbył się niezwykle ambitny eksperyment naukowy, który zakończył się katastrofą. Naszym zadaniem jest zbadanie tajemniczej sprawy matki Minnie Ambrose, czyli dr Olivii Ambrose, kierowniczki nieudanego przedsięwzięcia. Ostatecznie zostaniemy wplątani w znacznie bardziej skomplikowaną intrygę, niż mogłoby nam się wydawać. W rękach gracza spoczywają losy całej kolonii. Kilka dni po zapowiedzi twórcy zdradzili, że pod względem rozmiarów dodatek Peril of Gorgon przypomni największy hub z podstawowej wersji gry, czyli Monarch, dzięki czemu możemy podejrzewać, że w większości przypadków przejście DLC zajmie jakieś od 6 do 8 godzin, aczkolwiek czas będziemy mogli wydłużyć dzięki innym misjom pobocznym. Dostęp do dodatku otrzymamy po przejściu głównego wątku we wspomnianym Monarch. Twórcy zaznaczają, że Peril of Gorgon został zaprojektowany z myślą o postaciach na poziomie 25, a samo DLC zwiększy ich maksymalny limit o kolejne 3 levele. Kilka dni temu dowiedzieliśmy się, że protesty graczy przebierających się za klauny w Red Dead Online zadziałały, a przedstawiciele firmy Rockstar Games zapowiedzieli nowe, duże i ekscytujące aktualizacje nie tylko dla wspomnianej produkcji, ale również GTA Online, bowiem na serwerach wylądowała już aktualizacja The Naturalist, która dodaje do gry naprawdę sporo nowości oraz wyczekiwanych od dawna funkcji. Zaczniemy oczywiście od najważniejszych rzeczy, czyli nowej profesji, w tym przypadku przyrodnika. Dzięki niej gracze będą mogli rozpocząć wyczerpujące badania natury. Profesja posiada łącznie 20 rang, z czego awans na kolejny stopień odbywa się co 5 poziomów. Będziemy odkrywać zróżnicowane tereny, spotkamy majestatyczne stworzenia i zdecydujemy, czy wykorzystamy swoje odkrycia do opanowania nowych umiejętności, czy może do pomnażania swoich zasobów oraz zysku. Ponadto dla łowców przygód z zamiłowaniem do natury czeka Harriet Davenport, która potrzebuje pomocy w odnalezieniu określonych gatunków zwierząt. Następnie mamy Gusa Macmillana, zajmującego się zrozumieniem oraz zachowaniem tych dzikich zwierząt, chociażby w postaci ubrań ze skóry. Warto jednak zaznaczyć, że jego poglądy oraz działania są sprzeczne z wartościami wspomnianej Davenport, a twórcy dają wyraźnie do zrozumienia, Harriet zapamięta wasze kłusownicze zapędy, jeśli zdecydujecie się grać na dwa fronty. Kolejną ważną nowością jest przepustka bandyty, która powróciła do gry razem z nowymi przedmiotami do odblokowania. Standardowo kluby Wheeler, Rawson i spółka zapewniają nam darmowe i automatyczne członkostwo. Przepustka kosztuje 40 sztabek złota i oferuje graczom 100 poziomów do odblokowania, z czego każdy zagwarantuje zupełnie inne bonusy. Aktualizacja wprowadziła również 7 rodzajów legendarnych zwierząt: pumy, lisy, dziki, bobry, wilki, bizony i wapiti. Dwie nowe bronie, ciężki sztucer oraz ulepszony łuk, a także zaawansowany model aparatu. Jest tego sporo.
Studio From Software pochwaliło się świetnymi wynikami sprzedaży gry Sekiro, która przekroczyła już 5 milionów egzemplarzy. A jakby tego było mało, deweloperzy przygotowali dla fanów gry niespodziankę. Okazuje się, że 29 października tego roku do gry trafi całkowicie darmowa aktualizacja z nową zawartością. Główną atrakcją będzie możliwość ponownej walki z pokonanymi bossami. Co więcej, prócz pojedynczych walk będziemy mogli wybrać coś w postaci serii, która przygotuje nas do specjalnych wyzwań. Te z kolei będą wymagały ukończenia bez umierania chociażby raz. Kolejną nowością będzie system pozostałości Remnants, który w większości może przypominać system śladów krwi oraz wiadomości z serii Dark Souls. Gracze będą mogli udostępnić maksymalnie 30-sekundowe nagranie z gry, aby pozostawić wskazówki dla innych graczy. Ewentualnie pochwalić się po prostu swoim sukcesem. Co ciekawe, jeśli ktoś zdecyduje się ocenić zostawione przez nas nagranie, nasza postać odzyska kilka punktów zdrowia. Ponadto aktualizacja wprowadza nowe stroje, które będą wyłącznie elementem kosmetycznym. I choć nie jest to wyjątkowo dużo nowej zawartości, tak wciąż miło, że ponadroczna gra single player ma zapewnione wsparcie twórców, którzy udostępniają nową aktualizację całkowicie za darmo. Deweloperzy ze studia Crystal Dynamics razem z przedstawicielami firmy Square Enix zaprezentowali kolejny odcinek promujący nadchodzącą grę Marvel's Avengers. W końcu poznaliśmy szczegóły dotyczące otwartych beta testów, zobaczyliśmy nowy gameplay oraz prezentację kolejnej grywalnej postaci. Na deser twórcy zapowiedzieli współpracę z firmą Epic Games, dzięki której testerzy, którzy podczas testów beta wykonają trzy wyzwania typu Harm Room, otrzymają w grze Fortnite bonusy, w tym specjalny przedmiot Kill of Hulka. Zacznijmy jednak od początku. Beta testy zostaną podzielone na trzy główne etapy. Jako pierwsi grę przetestują gracze korzystający z konsoli PlayStation 4. Będą mieli na to czas od 7 do 9 sierpnia. W dniach od 14 do 16 sierpnia wersja beta zostanie udostępniona wszystkim zainteresowanym, którzy złożyli zamówienia przedpremierowe, zarówno na PS4, jak i konsoli Xbox oraz komputerach osobistych. Ostatni etap większość z Was zainteresuje zapewne najbardziej. Wówczas bowiem od 21 do 23 sierpnia betę Marvel's Avengers wypróbować będą mogli absolutnie wszyscy, bez żadnych ograniczeń związanych z platformami sprzętowymi. W trakcie testów sprawdzimy wszystkie systemy gry, czyli system rozwoju bohaterów, ekwipunku, walki i tym podobne. Weźmiemy udział zarówno w misjach fabularnych, jak i dla jednego gracza oraz tych kooperacyjnych. Te drugie będą dostępne w dwóch różnych wariantach. Pierwszym są misje Harm Room, czyli coś w rodzaju symulatora treningów, gdzie pokonujemy kolejne fale przeciwników. Drugim są misje typu Warzones, które zabierają nas na różne plansze, gdzie zwiedzimy lokacje i wykonujemy pomniejsze zadania. Jeśli chodzi o to, jakimi postaciami zagramy w becie, będą to Kamala Khan, Iron Man, Hulk i Czarna Wdowa. Na koniec potwierdzono, że jednym z pierwszych darmowych bohaterów, którzy będą odblokowani po premierze, będzie Hawkeye. Przypomnę na koniec, że Marvel Avengers zadebiutuje 4 września tego roku na PC-tach, konsolach PlayStation 4, Xbox One, a także na platformie Stadia.
Riot Games zaprezentowało nową agentkę Valorant. Dowiedzieliśmy się, że bohaterka ma na imię Killjoy i szczególną miłością obdarza technologię. Stąd jej umiejętności bazujące na czterech gadżetach pozwalających uzyskać przewagę nad przeciwnikami. Po pierwsze mamy więc alarmowego bota, którego możemy wykorzystać do zabezpieczenia danego obszaru. Bot działa bowiem tak, że kiedy zobaczy wroga, wskakuje na niego i detonuje ładunek wybuchowy. Co więcej, nakłada na przeciwnika efekt, przez który obrażenia ze wszystkich innych źródeł są przez moment dwa razy większe. Drugą umiejętnością jest wieżyczka, która strzela do wrogów znajdujących się w polu rażenia. Później mamy nanorój, czyli granat z rojem nanobotów, a na koniec mamy umiejętność typu Ultimate o nazwie Blokada. Gracz rozstawia zaawansowane urządzenia, które na kilka sekund znacząco spowalnia wszystkich oponentów znajdujących się w obszarze działania umiejętności. Dodatkowo nie pozwala atakować, aczkolwiek wyjątkiem jest możliwość zniszczenia samego urządzenia, aby tę blokadę usunąć. Killjoy pojawi się w Valorant już 4 sierpnia razem z rozpoczęciem drugiego aktu. Grounded to najnowsze dzieło studia Obsidian Entertainment. Jest to sieciowa gra z gatunku survival i praktycznie od samego początku wzbudziła sporo kontrowersji oraz wątpliwości w największych fanach twórczości wspomnianego zespołu. Okazuje się jednak, że produkcja praktycznie od razu znalazła się na pierwszym miejscu globalnych bestsellerów na platformie Steam, otrzymując sporo pozytywnych recenzji, na ten moment jest ich 68%, a w najlepszym momencie, jak sugeruje m.in. serwis Steam Database oraz jego statystyki, w grze bawiło się równocześnie 12 543 użytkowników. O niezwykle udanym debiucie Grounded można mówić również w kontekście oglądalności tytułu na Twitchu, gdzie przez pewien czas gra była drugą najczęściej oglądaną produkcją. Aktualnie zajmuje jednak miejsce 11 z wynikiem 21 tysięcy widzów, co aktualnie zaliczyła spadek, co nie zmienia faktu, że nowe dzieło Obsidian Entertainment okazało się całkiem miłym zaskoczeniem. No ale zaskoczeniem nie będzie to, że kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Pamiętajcie, żeby wspomóc algorytmy YouTube'a poprzez łapkę w górę oraz przede wszystkim dzwoneczek. No i subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się, pozdrawiam. Do usłyszenia. Cześć.